Witam Cię bardzo serdecznie na prezentacji biznesowej firmy inCruises. Jest to największa tego typu firma na świecie. Ja nazywam się Zbigniew Prochowski. Zaczynajmy. Podczas trwania tej prezentacji pokażę Ci korzyści, atrakcje oraz pieniądze, jakie oferuje firma inCruises. Tak więc zaczynajmy. Pierwszym punktem, którym polecam każdemu, każdemu, kto zainteresuje się tą firmą, jest samo uczestnictwo w klubie. Czyli stań się klubowiczem inCruises, ponieważ masz tutaj zniżki na każdą, na każdy Twój wyjazd, na każde Twoje wakacje, na to wszystko, co lubisz, kochasz, czyli podróże, wypoczynek, satysfakcja. Kolejnym krokiem zobaczysz, w jaki sposób można dorobić sobie do pensji, nie angażując się zanadto. Oraz trzecim krokiem będzie pokazanie Ci możliwości pracy, które da bardzo dobre wynagrodzenie. Przykład. Tylko w poprzednim roku aż trzy osoby osiągnęły najwyższy w tej chwili możliwy poziom zarobków przekraczający milion złotych miesięcznie. Można powiedzieć, że mamy trudne czasy. Można tak powiedzieć, ale warto wiedzieć, że w tak zwanych trudnych czasach zawsze tworzą się niesamowite okazje i możliwości. Dlatego wykorzystaj je. Historia pokazuje, że to właśnie największe fortuny biorą się z takich chwil, jakie mamy teraz. Tak więc zaczynajmy. Zacznę o firmie, czyli jak to się zaczęło i dokąd zmierza. Firma została założona w dwa tysiące piętnastym roku przez dwoje wspaniałych ludzi, Michaela Hutchinsona oraz Franka Codinę. Na początku firma oferowała wyłącznie rejsy wycieczkowcami, tak jak tutaj jest na samym dole na zdjęciu. Natomiast od kwietnia tego roku do oferty wchodzą hotele i resorty wypoczynkowe. Już na początek mamy cztery tysiące miejsc w najpiękniejszych rejonach świata. Także dla każdego coś dobrego. W perspektywie dalszego rozwoju są oczywiście współpraca z liniami lotniczymi, restauracje, et cetera. Czyli wszystko to, co osoba podróżująca, turysta, będzie potrzebował na swojej drodze do szczęścia, do tych przygód, do tych chwil, które potem wspominamy, które mamy na swoich zdjęciach, które pokazujemy swoim znajomym. I tak jak wspomniałem, to jest pierwszy założyciel, Michael Hutchinson. Dla ciekawostki dodam, że jest to osoba, która wypromowała markę Tony'ego Robbinsa, którego mam nadzieję każdy z nas zna, oraz Frank Codina, który jest odpowiedzialny za całą sprzedaż w firmie. Dobrze, i teraz tak, od czego jakby każdy z nas zaczyna? Co dostajesz, będąc klubowiczem? Więc praktycznie każdy z nas kupuje oferty wakacyjne po cenach z katalogu. To jest normalne, przyzwyczailiśmy się do tego, idziemy do biura, w biurze mamy ceny, mamy ofertę i albo korzystamy z niej lub nie. I to jest dla nas normalne, oczywiste, akceptujemy to i to jest w porządku. Natomiast mało kto z nas się zastanawia nad tym, jak duża część z tej ceny To utrzymanie biur, pracowników, sprzętu, reklamy, która za tym stoi, przecież to wszystko jest reklamowane w, w różnych mediach, stron internetowych, et cetera. Tego jest bardzo, bardzo dużo i to pochłania bardzo duże pieniądze związane z tym, ile my tak naprawdę byśmy zapłacili za to, gdyby nie te wszystkie koszty. Szukamy oczywiście last minute, first minute, szukamy innych okazji, możliwości i fajnie, bo takich możliwości jest coraz sporo, natomiast one mają jedną wadę. I wiem, że wiele osób, ja należę do takich ludzi, którzy właśnie ta wada mi przeszkadza, a jest to to, że dostajemy coś, co zostało, coś, co jest do wykorzystania na już. Nie mamy czasu się przygotować, nie mamy czasu za bardzo wybrać, tylko albo korzystasz, albo nie. Ok? I to też jest w porządku, bo są ludzie, którzy to uwielbiają, ten dreszczyk, fajnie, czekają ostatnią chwilę, korzystają. To też jest super. Tyle tylko, że w klubie inCruises jako członek klubu przysługuje Ci od razu do dwudziestu pięciu procent rabatu. Od razu. I to jest najfajniejsze. Są to dopłaty wynegocjowane w ramach warunków, które ma inCruises z różnymi firmami, z którymi współpracuje. I to jest fajne, to nie musisz czekać na last minute, na first minute. Po prostu korzystasz z tego, co chcesz, wtedy, kiedy chcesz i z takiej oferty, jaką chcesz. I to jest właśnie całe clue tego klubu. Ok, krok pierwszy, czyli ten, od którego tak naprawdę każdy z nas zaczyna. Więc odkładasz sobie co miesiąc po sto dolarów. Zapytasz, ale dlaczego miałbym to robić? Otóż za każdym razem, kiedy ty odkładasz swoje sto dolarów, inCruises daje ci drugie tyle w postaci punktów rabatowych. Czyli tak naprawdę na twoim koncie pojawia się dwieście zamiast stu. I teraz pomyślisz sobie, ok, czyli za każdym razem, kiedy odłożę sobie sto dolarów, inCruises da mi drugie sto. Dokładnie tak to działa. Zawsze, kiedy ty odkładasz, dostajesz drugie tyle, dlatego opłaca się bo być konsekwentnym i systematycznym, aby nie ominąć żadnego miesiąca. Natomiast jeżeli ominiesz, nic się nie stanie, to są twoje pieniądze, twój klub, twoje reguły. Natomiast opłaca się być konsekwentnym i systematycznym, bo gdy ty odłożysz, zostanie ci dołożone. Jeżeli nie odłożysz, no niestety punktów rabatowych też nie będzie, bo nie będzie do czego. Czyli opłaca się być w klubie i opłaca się dokładać. Teraz co jest ważne dla wielu osób? Podczas pierwszej wpłaty masz gwarancję czternaście dni zwrotu stu procent Twoich pieniędzy, które włożyłeś. Oczywiście wpłacamy po sto dolarów, czyli wpłacasz sto dolarów, odzyskujesz z powrotem sto dolarów. Natomiast jest ta gwarancja. Po czternastu dniach firma uznaje, że ok, akceptuje wszystkie warunki, jesteś klubowiczem, pieniądze masz do wykorzystania na ofertę firmy inCruises.
Dobrze, i teraz weźmy sobie taki przykład, bo to pobudza wyobraźnię i pokazuje, jak ogromny potencjał kryje się za tymi stuma, do, stuma dolarami, które ty sobie odkładasz, oraz tą drugą setką, którą otrzymujesz od firmy inCruises. Spójrz. Weźmy sobie takie wakacje, które kosztują dwa tysiące czterysta dolarów. Uzbierałeś samodzielnie przez rok czasu, czyli przez dwanaście miesięcy, tysiąc dwieście dolarów. Nie inaczej. Od firmy dostałeś kolejne tysiąc dwieście, ponieważ do każdej stówy, którą ty odkładasz, dostajesz drugą stówę. Czyli masz tak naprawdę dwieście czterdzieści do wykorzystania. I teraz spójrz, za wakacje, które kosztują dwa tysiące czterysta dolarów, bo taką kwotę przyjęliśmy na samym początku, zapłacisz swoje tysiąc dwieście, które sobie uzbierałeś, uzbierałaś, plus pięćdziesiąt procent z tego, co otrzymałeś, otrzymałaś od inCruises. Czyli łącznie będzie to tysiąc osiemset, tak? Czyli tysiąc dwieście swoich własnych plus połowę z tych punktów, czyli sześćset, da nam tysiąc osiemset. Ok. Resztę, co z resztą? Resztę, pozostałe sześćset dolarów dopłacasz z portfela, płacąc kartą Visa, Master, wszystko jedno. I tu czeka cię niespodzianka. Ponieważ, ponieważ dopłacasz sześćset dolarów ze swoich własnych pieniędzy, więc na twoje konto na następną wycieczkę wpada cashback od inCruises dokładnie tyle samo, ile zapłaciłeś, czyli, czyli sześćset tych punktów bonusowych, punktów rabatowych, jakkolwiek by to nazwać. I teraz spójrz, co się wydarzyło. Masz wycieczkę za dwa tysiące czterysta dolarów, gdzie z własnych pieniędzy zapłaciłeś tylko tysiąc osiemset. Już tłumaczę, skąd się to bierze. tysiąc dwieście, które odkładałeś sobie przez rok czasu po stówce, plus te sześćset dolarów, które dopłaciłeś ze swojej własnej kieszeni. Czyli tysiąc osiemset tak naprawdę tylko zapłaciłeś, masz wycieczkę za dwa tysiące czterysta, a do tego jeszcze na twoim koncie w inCruises zostało tysiąc dwieście na kolejne wakacje. Mam nadzieję, że widzisz potęgę tego, jak bardzo opłaca się korzystać z tego klubu. Przypomnę, że klub istnieje od dwa tysiące piętnastego roku. Przez sześć lat ponad milion sto czterdzieści tysięcy osób skorzystało z tej oferty.
Czas na nas. W Polsce jest to praktycznie nowość, więc czas na nas. Dlaczego my mamy przepłacać i kupować coś bezpośrednio z katalogu, skoro możemy to mieć nie dość, że taniej, to jeszcze mieć kolejne pieniądze na kolejne wakacje. To jest ta siła klubu inCruises dla ludzi, którzy wybierają sobie opcję bycia tylko klubowiczem, których nie interesuje zarabianie, tylko klubowicz. Spójrz, jakie ogromne korzyści są. Masz czasy dla całej rodziny za dwa tysiące czterysta. Oczywiście kwota może być dowolna, ja to wybrałem przykład. Więc w tym naszym przypadku dwa tysiące czterysta dolarów, gdzie zapłaciłeś tylko trzy czwarte tej sumy tak naprawdę. Do tego masz jeszcze pieniądze na kolejne wakacje do wykorzystania. Ok? Parę osób będzie się pytało, co się dzieje z naszymi pieniędzmi. Otóż nasze pieniądze, które wpłacamy, te sto dolarów, wpada do banku Barclays. Jest to jeden z najstarszych banków na świecie, a wpada, wpadają te pieniądze na konta powiernicze tegoż właśnie banku. Do tego każde nasze sto dolarów, które my osobiście wpłacamy, nie mówimy teraz o tych punktach dodatkowych, tylko te pieniądze, które my osobiście wpłacamy, czyli każde sto dolarów jest ubezpieczane przez firmę Trust My Travel, która istnieje od dwa tysiące dwunastego roku i ubezpiecza ponad dwa tysiące firm turystycznych. Te pieniądze są ubezpieczane na pięć lat do przodu. Do tego sama firma inCruises rok w rok musi przechodzić różne kontrole księgowe, podatkowe, prawne, aby wszystko, co związane z legalizacją ich działalności, było zgodne z prawem obowiązującym w każdym kraju, w którym firma uczestniczy. Więc aby posiadać licencję C L I A, potrzebna jest rok w rok audyt wykonywany przez tą firmę i to inCruises ma. Ok, teraz tak, moi drodzy, jeżeli Was to już zainteresowało, możecie dołączyć. To jeszcze nie koniec prezentacji, za chwilę będziemy mówili o pieniądzach, ale żeby zarabiać pieniądze, musisz dołączyć do klubu, to jest oczywiste, więc w jaki sposób dołączyć? Wpisujesz got kropka incruises kropka com, klikasz Join Now, masz bardzo prosty formularz do wypełnienia, czyli imię, nazwisko, e-mail, który potwierdzasz, hasło, które również musisz potwierdzić, czyli wpisujesz oryginał hasła i jeszcze raz to samo, aby system wiedział, że na pewno <laughs> hasło swoje pamiętasz. Wybierasz kraj, z którego pochodzisz, dajesz numer telefonu, musi być właściwy, czyli ten właściwy twój numer telefonu. Określasz tylko płeć, klikasz Join Now i jesteś klubowiczem. Od tej chwili kolejna, kolejny element to jest wybór rodzaju członkostwa. Polecam zrobić go od razu, ale nie jest to wymagane.
Natomiast opłaca się, ponieważ im szybciej te sto dolarów będziesz sobie odkładał, odkładała, tym więcej tych punktów sobie nazbierasz i tym tańsze Twoje podróże będą. Więc polecam wybrać to jak najszybciej, ale wszystko zależy od Ciebie. Są dwie opcje, jak widzisz. Opcja Member oraz opcja Partner. Opcja Member to jest opcja wyłącznie dla klubowiczów, których interesuje oferta firmy inCruises, ta turystyczna. I to są osoby, które korzystają z pełnej tej oferty, natomiast nie mają możliwości budowania sobie zespołu, czy też zapraszania osób do biznesu. Natomiast wybierając obydwie opcje, które są najbardziej korzystne, najbardziej lukratywne, bo wtedy jesteś traktowany jak ambasador marki, możesz nie tylko korzystać z pełnej oferty, tak jak, tak jak sam klubowicz, ale również jesteś partnerem biznesowym i możesz zacząć zarabiać. To wszystko kosztuje sto dolarów, czyli to pierwsze sto dolarów, które sobie odłożysz na swoje własne wakacje, za które otrzymasz drugie sto w postaci tych punktów rabatowych oraz sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów, które kosztuje licencja na rok bycia partnerem biznesowym. Po roku odnawiamy ją już tylko za dziewięćdziesiąt pięć, już nie sto dziewięćdziesiąt pięć, tylko dziewięćdziesiąt pięć. Natomiast pierwsza kosztuje nas sto dziewięćdziesiąt pięć, czyli łącznie, gdybyśmy sobie łącznie to stwierdzili, więc mamy total, tak, to jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć dolarów, w tym już jest to pierwsze sto dolarów, które wpłacamy sobie na swoje własne wakacje. Czyli płacimy niecałe trzysta dolarów i mamy, jesteśmy ambasadorem marki, mamy pełne konto. Możemy od tego momentu zarabiać, możemy budować, możemy korzystać z pełnej oferty. W jaki sposób płacimy? Otóż i ci, którzy lubią kryptowaluty, mają tutaj cztery do wyboru. Reszta osób może płacić kartą, przez bank, różne inne formy, które są tutaj wyszczególnione. Dobrze, od tego momentu budujemy biznes, czyli ile możemy sobie dorobić lub naprawdę zarobić, kiedy będziemy tym zainteresowani. Spójrzcie. Za każdą zaproszoną osobę, na razie mówimy o formie dorobienia sobie, za każdą zaproszoną osobę, która wybierze opcję member, czyli tą pierwszą opcję, firma daje Ci dwadzieścia dolarów jednorazowej premii, czyli za każdym razem, gdy zaprosisz sobie Krzysztofa, Magdę, nie wiem, Pawła, Kasię, za każdym razem otrzymasz dwadzieścia dolarów. Ale gdyby ta osoba, którą zaprosisz, wybrała tak jak Ty obydwie opcje, czyli zarówno opcję member, czyli partner, member, czyli klient, członek klubowicz lub opcję partner, czyli jednocześnie member i partner, no to mamy w tym momencie zupełnie inne stawki.
Mamy od pięćdziesięciu dolarów za osobę aż po sto pięćdziesiąt. Jak to działa? Spójrz, ten przykład to wyjaśnia. Przykład dotyczy danego miesiąca kalendarzowego. Ja nagrywam to w styczniu, więc powiem o styczniu. Jeżeli w styczniu zaprosisz sobie pierwszą osobę, na przykład Kasię, dostaniesz za nią i ona wybierze opcję tą pełną, czyli obydwie opcje, to masz pięćdziesiąt dolarów. Jeżeli powiedzmy uda Ci się zaprosić również nie tylko Kasię, ale również Pawła, no to dostaniesz za drugą osobę już sześćdziesiąt. Jeżeli do tego dojdzie jeszcze Magda, będziesz miał siedemdziesiąt i tak dalej. Od dziesiątej osoby masz już sto pięćdziesiąt dolarów za każdą osobę, która wybiera Member and Partner, czyli obydwie opcje w danym miesiącu. Jeżeli miesiąc się kończy, zaczyna się pierwszy luty, no to licznik się resetuje i zaczynamy znów od pięćdziesięciu. Natomiast to, co zarobiłeś, już jest twoje. I z tego możesz korzystać, z tego możesz sobie kolejne wakacje wynająć lub sobie te pieniądze wyciągnąć jako zarobione twoje i skorzystać z nich w jakikolwiek inny sposób zechcesz. To są twoje pieniądze. Kolejny element, który jest bardzo, bardzo fajny, lukratywny, czyli jak mieć dwa tysiące czterysta dolarów na wczasy zupełnie za darmo. Spójrz. Firma stwierdziła, że będzie wynagradzała i wspierała swoich klubowiczów, partnerów w taki sposób, że jeżeli zaprosisz pięć osób, które będą wpłacały dla siebie, tak, bo przecież oni dla siebie wpłacają po te sto dolarów, budując swój własny budżet wycieczkowy, firma da Ci tak zwane bezpłatne członkostwo. Czyli pięć osób zapraszasz, tak jak tutaj na tych zdjęciach, pięć osób i masz bezpłatne członkostwo, czyli że od tej chwili Ty nie musisz samemu już odkładać po te sto dolarów, ponieważ firma da Ci te sto dolarów oraz kolejne sto jako punkty rabatowe. Tutaj jest, wyzna, tutaj jest pokazane w szczegółach. Czyli firma odłoży za Ciebie na Twoje konto sto dolarów oraz sto punktów rabatowych, czyli te dwieście, które wpadało Tobie, ponieważ sam sobie płaciłeś. Teraz już nie musisz, robi to firma. Dla Ciebie nic się nie zmienia oprócz tego, że nie musisz od tego momentu dokładać już ani centa. Wystarczy, że pięć osób, które zaprosiłeś, będzie sobie co miesiąc odkładało po te sto dolarów. Zapytasz, co się stanie, gdy jakaś osoba sobie nie odłoży, bo przecież ma takie prawo. Oczywiście. To wtedy masz cztery osoby i no niestety w danym miesiącu nie kwalifikujesz się. Dlatego warto mieć zamiast pięć osób więcej, siedem, osiem, dziesięć, ale to się zbuduje samo. Zobaczysz, jeżeli tylko poczujesz to, o czym tutaj mówię, te korzyści, no to tutaj nie ma jakby opcji, żeby się to samo nie budowało. Więc w ciągu roku na Twoim koncie będzie sto dwadzieścia dolarów, które da Ci firma, oraz drugie sto dwadzieścia, która też da Ci firma tych punktów rabatowych, czyli razem masz dwa tysiące czterysta, czyli masz wycieczkę zupełnie za darmo dla całej Twojej rodziny. Tylko dlatego, że pięć osób, które zaprosiłeś, zaprosiłaś, płacą po te sto dolarów na swoje własne wakacje. Ok, teraz krok trzeci. Tu już jest dla tych, którzy zdecydują się troszeczkę więcej energii włożyć i zbudować swój własny biznes. Aczkolwiek jest to krok nieunikniony dla każdego, kto tylko będzie polecał. Dlaczego? Spójrz. Ludzie chcą podróżować, chcą zwiedzać, bawić się. To nasza naturalna potrzeba i z tym nie ma co dyskutować. Ilu znasz ludzi, którzy nie lubią podróżować i nie lubią zwiedzać? Może jedną, może dwie. A reszta? Reszta powie tak, ja chcę, ja to lubię, ja to uwielbiam, szukaj, szukam fajnych ofert. Prawda? Dla takich właśnie osób powstał klub inCruises. Dlatego nieuniknionym jest, po prostu jest to nieuniknione, że część osób, które sam, sama zaprosisz, będzie chciała budować biznes razem z tobą, ponieważ zobaczy tutaj korzyści. Oni też mają swoich znajomych, którym chcą dać taką ofertę. Po co masz przepłacać z katalogu, jak możesz tutaj mieć nie tylko taniej, ale przy odrobinie wysiłku za darmo. Ok? Więc wiąże się to z dodatkowymi pieniędzmi dla ciebie i powiększaniem twojego biznesu, bo to się dzieje w sposób naturalny, oczywisty. I teraz spójrz, co się wydarzy, kiedy się troszeczkę zaangażujesz. Zapraszasz pięć nowych członków, partnerów, czyli tych osób, które wybiorą podwójną opcję, do inCruises w danym miesiącu, bo to jest kwestia danego miesiąca, czyli na przykład w styczniu. Dostajesz dodatkowo od firmy dwieście pięćdziesiąt punktów rabatowych na swoje własne wycieczki. Oprócz tego, że te pięć osób, pamiętasz, daje Ci zupełnie darmowy, ym, darmowe uczestnictwo. Od tej chwili Ty już nie płacisz. To jeszcze dostajesz dwieście pięćdziesiąt punktów rabatowych, dlatego że zaprosiłeś w danym miesiącu pięciu takich właśnie partnerów, członków, którzy są jedno, jednocześnie tym i tym. Jeżeli uda Ci się, to jest takie wyzwanie, ale bardzo fajne, spójrz, w ciągu dziewięćdziesięciu dni od rejestracji zaprosić trzydziestu takich właśnie członków, czyli to masz trzy miesiące czasu. Trzy miesiące czasu na to, żeby zaprosić trzydziestu takich członków, partnerów. W tym, w tym, jeżeli uda Ci się to zrobić w danym miesiącu, to osiągasz rangę marketing dyrektora.
I da Ci to ekstra premię w postaci siedmiuset dolarów przez kolejne trzy miesiące. Czyli jeżeli w ciągu dziewięćdziesięciu dni zaprosisz trzydzieści osób, które wybiorą tą właśnie, tą opcję partner, członek, czyli tą podwójną, i uda Ci się osiągnąć rangę marketing dyrektora, o randze będzie za chwilę, więc wszystko się za chwilę wyjaśni, to też nie jest trudne, to jest trzydzieści osób, to firma da Ci ekstra siedemset dolarów przez trzy kolejne miesiące, oprócz tego wszystkie inne premie, o których mówiłem wcześniej, tak? Więc razem masz dwa tysiące sto dolarów ekstra premii. No kurczę, wydaje mi się, że to jest super oferta. Począwszy od kolejnej rangi Senior Marketing Director, tak jak wspomniałem o rangach za chwilę, firma da Ci jeszcze dodatkowo punkty rabatowe, czyli te dodatkowe punkty, które od firmy otrzymujesz, a które możesz wykorzystać na swoje rejsy, od trzystu pięćdziesięciu aż po trzy tysiące pięćset, w zależności od osiągniętego poziomu danej rangi, o czym, tak jak wspomniałem za chwilę. inCruises docenia również zaangażowanie swoich partnerów biznesowych, oferując dodatkowe gratyfikacje. Jak one wyglądają? Otóż jest to zaproszenie na rejs luksusowym statkiem, takim jak na przykład tutaj na górze. Zaprasza sam szef. Jest to spotkanie właśnie z szefem, z największymi lider, liderami, czyli oprócz tego, że dostajesz za darmo taki rejs, podróżujesz ze śmietanką samego inCruises, jak i już na samym statku masz możliwość niesamowitych kontaktów biznesowych, nawiązania i tak dalej. Więc to jest niesamowite miejsce, niesamowita podróż, która nie dość, że masz zupełnie za darmo, to jeszcze spotykasz niesamowitych ludzi. Dla osób, które osiągną rangę Executive Director, jest również zegarek Rolex. W zależności od płci jest to męski lub żeński. Dobrze, co dalej? Kolejny bonus jest to bonus tak zwany tygodniowy, ponieważ w tygodniu można go osiągnąć i trzeba się zakwalifikować w danym, danym tygodniu. Tutaj jest osobista rejestracja oraz pięć punktów w pierwszej linii polecenia. Co oznacza te pięć punktów? Pamiętasz moment, w którym wybierałeś rodzaj uczestnictwa, albo member, albo member i partner. Więc jeżeli wybierzesz jedną opcję, na przykład tylko member, to jest jeden punkt. Jeżeli wybierzesz dwie opcje, member, partner, to są dwa punkty. I teraz jeżeli w twojej pierwszej linii, co to oznacza? Że jeżeli zaprosiłeś sobie Kasię, Pawła, Tomka, Magdę i tak dalej, w tej pierwszej linii e, oni zaproszą osób i łącznie będzie pięć punktów, no to ty masz pieniądze dodatkowe z tego, co oni zarobili. Czyli z tego, co oni zarobili, ty zarobisz również. Taki dodatkowy tygodniowy bonus. Fajny.
Kolejny bonus, bonus pasywny, wynikający już z rang, które osiągniesz. O tych rangach będzie dosłownie następny slajd, więc już zaraz to wszystko wyjaśnię. Otrzymujesz po pięć dolarów co miesiąc od wszystkich osób, które są pod tobą. Tu są oczywiście pewne warunki, o których sobie omówimy już indywidualnie, jak się zdecydujesz pracować, ponieważ to są... No, nie chcę przedłużać tej prezentacji, a warunki są banalnie proste do spełnienia, więc wcześniej czy później i takie po prostu w naturalny sposób spełniasz. Ale te pięć dolarów od każdej osoby, która jest pod tobą do dwudziestego poziomu w głąb jest możliwe do osiągnięcia. Kolejny bonus liderski wynikający z rangi. Od stu pięćdziesięciu dolarów aż po sto tysięcy dolarów miesiąc w miesiąc. Oraz globalny bonus, czyli firma zarabia, firma ma jakiś zysk w danym miesiącu, z tego zysku jest kwota pięć procent wygenerowana dla osób, które kwalifikują się na ten oto procent. Do niedawna było to powyżej dwudziestu tysięcy dolarów zysku, więc kolejne dwadzieścia tysięcy dolarów po prostu od tak wpada. I teraz te rangi, o których Ci mówiłem. Spójrz, Marketing Director, czyli pierwsza ranga, która daje Ci, em, daje Ci możliwość zarabiania po te pięć dolarów. Tutaj jest automatycznie z dwóch pierwszej li-, linii masz otwarte i tutaj nie ma dyskusji, więc po te pięć dolarów z dwóch pierwszej linii za każdym razem dostaniesz, jeżeli tylko tą, e, pierwszą rangę osiągniesz. W jaki sposób ją osiągnąć? Otóż w Twojej grupie, całej grupie, to nie są Twoje pieniądze, to są w całej Twojej grupie musi być obrót trzy tysiące dolarów. Jeżeli taki obrót jest i jest to minimum, w tej chwili trzydzieści osób, a od kwietnia będzie piętnaście, dlatego ująłem to już, ponieważ kwiecień to jest lada moment, zleci szybciej niż nam się wszystkim wydaje, to uzyskujesz tą rangę. I co ona daje? Ona daje zupełnie pasywny dochód, jakby kolejny rodzaj dochodu, pasywny dochód do sześciuset dolarów miesięcznie. To jest od trzystu do sześciuset dolarów miesięcznie. I teraz w zależności od tego, jak, jaką rangę osiągniesz, czyli jaki obrót zrobisz, to taką rangę osiągasz i w tym momencie będziesz miał, miała dodatkowe pieniądze. Tak jak mówię, dodatkowe pieniądze, pomijając wszystkie inne bonusy, które do tej pory omawialiśmy, czyli bonus natychmiastowy, czyli ten, który otrzymujesz za zaproszenie osoby, matching bonus, czyli to, co otrzymujesz od tego, co zarobili twoi ludzie, których ty zaprosiłeś, oraz te wszystkie punkty rabatowe, które otrzymujemy na, na, na różne, różne sposoby, bo tego też było troszeczkę w tej prezentacji. Do tego dochodzą jeszcze dodatkowe pieniądze, więc tutaj pieniędzy jest bardzo, bardzo dużo. Słuchajcie, no ja podróżuję po świecie. Wiem, co znaczy kupowanie z katalogu, wiem, ile to kosztuje, wiem, że tam nie można liczyć raczej na różnego rodzaju zniżki i, ta, i tak dalej.
inCruises je po prostu mamy tylko dlatego, że jesteś klubowiczem. A jeżeli sobie odkładasz po te sto dolarów, no to wiadomo, że masz dodatkowe korzyści. I teraz spójrz, jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, jeżeli chcesz więcej informacji, bardziej szczegółowych, interesują Cię tutaj szczegóły, proszę, czuj się swobodnie, napisz do mnie. To jest moja grupa, którą prowadzę na Facebooku, czyli wpisujesz facebook kropka com groups i piszesz podróże, spełnianie marzeń, oczywiście bez polskich znaków, podróże, spełnianie marzeń jako jeden wyraz i jesteś na mojej grupie inCruises. Tam jest kontakt do mnie pierwszy. Drugi to jest moja inna grupa biznesowa, którą prowadzę, czyli facebook kropka com z Prochowski. Kolejny rodzaj kontaktu może być przez komunikator Telegram, jest to t kropka me łamane przez Halej podkreślenie Z P oraz Skype Halej podkreślenie Z P. I na tym kończę się na prezentację. Ja bardzo dziękuję serdecznie za uwagę. Nazywam się Zbigniew Prochowski, zapraszam do klubu inCruises. Link za każdym razem jest tutaj podany got kropka incruises kropka com, a ja kończę i witaj w klubie. Zapraszam do kontaktu. Cześć.